Jesteśmy na dachu Opery Podlaskiej w Białymstoku. Tutaj jest takie wejście schodami z dołu, a można też wjechać windą. Myśmy akurat wjechali windą. Można wjeżdżać, można tak kupić bilet, pozwiedzać.
Chodzić jak co kto woli.
Opera, która jest nazywana elektrownią atomową, sarkofagiem. Tutaj systemy nawadniania, jak widać. Z jednej strony opery jest taki mini amfiteatr na 300 osób. Kiedyś to był amfiteatr, to są jego pozostałości tam na górze, na kilka tysięcy osób. Tam miało powstać multikino z parkingiem podziemnym. Nie powstało. Nie powstało, dlatego do dzisiaj brakuje w operze miejsc parkingowych. Powinno być co najmniej 1000, żeby było, to znaczy około 700 chyba na 1000 miejsc na widowni. Trochę industrialnie, bo to takie systemy wentylacyjne są. Zielony dach na górze.
Do środka, żeby ta manufaktura
Na górze jest rzeźba w stylu recyklingowym.
Powolniczki. Nawet nawłoć, która jest inwazyjna, też tutaj.
Oj, potwornie inwazyjna.
Ciężko pewnie jest odśnieżać w zimie. A może podepczemy trochę trawę. Ktoś już tędy chodził. Opera, jak widać, jest zabezpieczona, żeby nie było jakichś przypadków samobójstw siatkami. To jest taki widok z góry na jedną z jej części. To właściwie jest ta strona od wejścia głównego. <clears throat> Schody, beton i stal kwasowa. Jak powiedział mój znajomy, który to oglądał, bardzo droga rzecz. Opera miała kosztować 50 milionów złotych. Na koniec okazało się, że kosztuje 250 milionów złotych. Nie ma na przykład magazynu scenografii, jest fatalna akustyka, bo ktoś nie potrafił zbudować jej tak jak inne opery. Tej stali kwasowej jest faktycznie mnóstwo. Nie ma w tym roku na przykład festiwalu Halfway, który był jedną z ciekawszych imprez pod tym względem, że uczestniczyło w nim w tym amfiteatrze około 300 osób, a impreza dostawała tak ogromną dotację i jeszcze do tego była biletowana, że mniej więcej pamiętam, że chyba około 1000 złotych kosztowała ta dotacja na widza. Wyobrażacie sobie? Na jedną osobę 1000 złotych dopłaty. <clears throat> No i opera jest bez sensu, bo nie spełnia takiej kryterium hali widowiskowej na przykład na duże koncerty, na parę tysięcy osób. Taki obiekt pewnie w Białymstoku bardziej byłby potrzebny. Opera i Filharmonia Podlaska ma i tak salę Filharmonii na około 1000 osób na ulicy Podleśnej. Więc taka prowincjonalna opera, operyjka, która właściwie może konkurować z innymi operami w większych miastach tylko niską ceną biletów, bo raczej nie poziomem artystycznym, nie czarujmy się, jest jakimś symbolem kompleksów małego miasta prowincjonalnego Polski B i do tego ogromnych zmarnowanych pieniędzy ze środków unijnych, które można było wydać znacznie lepiej na bardziej pożyteczne i przydatne rzeczy. Że tak to wygląda. Widok też niezbyt ciekawy, można powiedzieć. Widać oczywiście centrum miasta, widać granicę miasta z lasem. Tam daleko w stronę na przykład Supraśla. Komin elektrociepłowni widać. Okolice rynku. Kościół katedralny, czyli archikatedrę, bazylikę, kościół Rocha, okoliczne bloki. Z tamtej strony okoliczne slumsy. To jest w ogóle, to jest wzgórze cmentarne, dawny cmentarz prawosławny z kaplicą cmentarną. Także wybudowanie opery na cmentarzu dawnym trochę taki ponury żart. No to jeszcze właśnie kawałek parkingu dla pracowników, bo parking dla widzów mógł powstać tam, gdzie jest ten obelisk. Tam mógł powstać parking, ale prezydent Białegostoku zamiast parkingu postanowił upamiętnić dawny rynek sienny, czyli miejsce targów, jako dawny cmentarz ewangelicki. Ogrodził, postawił monument, wywalił trochę kamieni poprzetykanych trawą i udaje, że upamiętnił pamięć ewangelików. Ewangelików można było ekshumować te ciała, przenieść ich na cmentarz ewangelicki położony w cichym, pięknym zakątku Białegostoku. A tak teraz ten tak zwany cmentarz w tak zwanym Trójkącie Bermudzkim, bo tam jest skupisko takich knajp, co powoduje, że w piątki, soboty, czasem i czwartki studenckie jest mnóstwo ludzi, którzy na tym tak zwanym cmentarzu piją alkohol, palą papierosy, zostawiają puste opakowania po alkoholu, profanują po prostu to miejsce. A to jest chyba tył Jednej z restauracji? Nie wiem. Tam dalej Komenda Miejska Policji. Maszt telekomunikacji przy ulicy Cieszyńskiej. Że tego typu atrakcje widokowe można zobaczyć z dachu Opery Podlaskiej przy ulicy Odeskiej w Białymstoku. A tu obok deweloper budujący tak zwane nowe bloki też skopiował rozwiązanie zielonego dachu.
Zaizolowane. Bo tam to.